Już od 1 września codzienna droga do szkoły będzie stałym elementem w życiu dziecka. Tak więc droga ta powinna być przede wszystkim bezpieczna. Jak co roku policjanci ruchu drogowego prowadzą wzmożone działania kontrolno-prewencyjne pod hasłem Bezpieczna droga do szkoły. Głównym celem akcji jest uświadamianie oraz zapewnienie bezpieczeństwa dzieciom i młodzieży w rejonach szkół. Kierujący pojazdami w obrębie placówek oświatowych również powinni zachować szczególną ostrożność. Komenda Powiatowa Policji w Sieradzu również jak co roku aktywnie włączyła się w akcję. Pierwszy dzień szkoły już za nami. Pani rzecznik, jakie działania podejmuje Komenda Powiatowej Policji w Sieradzu, aby zapewnić dzieciom bezpieczną drogę do szkoły?
W związku z rozpoczęciem roku szkolnego w rejonach szkół i placówek oświatowych obserwujemy wzrost natężenia zarówno ruchu pieszych, jak i kierowców. Wzorem lat ubiegłych również w tym roku policjanci podejmują działania w ramach akcji Bezpieczna droga do szkoły i obejmują szczególnym nadzorem tereny wokół placówek oświatowych. Zwracają szczególną uwagę na przestrzeganie przepisów ruchu drogowego zarówno przez pieszych, jak i kierowców. Policjanci będą reagować na wszelkie stwierdzone niewłaściwe zachowania, które mogą zagrażać bezpieczeństwu dzieci i młodzieży. Policjanci szczególną uwagę będą zwracać na prędkość, z jaką poruszają się kierowcy w okolicach szkół. Będą sprawdzać, czy prawidłowo przewożą dzieci w samochodach, a także będą kontrolować gimbusy i autobusy przewożące dzieci do szkoły, szczególnie pod kątem właśnie zapewnienia właściwej prędkości, trzeźwości kierowców oraz stanu technicznego pojazdów. Policjanci będą również zwracać uwagę to, w jakich miejscach kierowcy zatrzymują pojazdy w okolicach szkół i placówek oświatowych pod kątem tego, czy dzieci wysiadają we właściwych miejscach. Pamiętajmy, aby odpowiednio wcześnie wyjechać z domu, aby nie wyjeżdżać na ostatnią chwilę, ponieważ pośpiech powoduje to, że często kierowcy zatrzymują pojazdy w miejscach, które mogą spowodować zagrożenie dla wysiadających z pojazdów dzieci. Zwracajmy uwagę na to, aby dzieci wysiadały od strony chodników, poboczy, natomiast w żadnym wypadku, aby nie robiły tego w pobliżu ruchliwych ulic i dróg. Szczególny apel kierujemy do opiekunów oraz rodziców, aby przypomnieli dzieciom zasady bezpiecznego poruszania się po drogach, szczególnie przechodzenia na drugą stronę jezdni, i chodzi o to, aby od najmłodszych lat wyrabiać w nich właściwe nawyki jako przyszłych uczestników ruchu drogowego. Policjanci już przed rozpoczęciem roku szkolnego w ostatnich tygodniach wakacji przygotowywali się na powrót dzieci do szkoły, sprawdzili rejony szkół i placówek oświatowych pod kątem właśnie właściwego oznakowania, przejść dla pieszych, pod kątem widoczności znaków drogowych, stanu technicznego urządzeń zabezpieczających, Prawidłowego działania sygnalizatorów świetlnych, a także oznakowania pionowego. Celem tych działań przede wszystkim było to, aby w przypadku stwierdzenia nieprawidłowości można było to właściwym organom zgłosić i przed powrotem dzieci do szkoły te nieprawidłowości mogły zostać usunięte. Apelujemy do rodziców i opiekunów, aby dołożyli wszelkich starań, aby droga do szkoły naszych dzieci i młodzieży była jak najbardziej bezpieczna, a kierowców prosimy o to, aby zwracali szczególną uwagę przede wszystkim przed przejściami dla pieszych i zachowali rozwagę w okolicach szkół i placówek oświatowych.